Witam Was wszystkich w drugiej części lekcji dwudziestej siódmej. W pierwszej lekcji poznaliśmy słówko tout i przy okazji różne słówka. Teraz w tej części będzie słowniczek właśnie do tych słówek. Le monde, świat, a słówko tout le monde znaczy wszyscy. Le reste, reszta. Voyager, podróżować. Le comte, hrabia. La comtesse, hrabina. Perdre, stracić, zgubić. Też jest forma zwrotna, se perdre, czyli zgubić się. La fortune, fortuna, majątek. La vitesse, prędkość. T G V jest to skrót od Le train de grande vitesse, a samo le train to jest pociąg. Dlatego dosłownie T G V znaczy pociąg o dużej prędkości. La beauté, piękno. L'éternité, wieczność. La simplicité, prostota. Selon, według. L'apparence, rodzaj żeński, wygląd, powierzchowność. Le sourire, uśmiech. Jest też czasownik sourire, który w języku polskim jest zwrotnym, uśmiechnąć się. Le souris, mysz, myszka. Tego słówka nie było ostatnio, ale podaję je ze względu na to, że jest podobne do uśmiechu. La récompense, nagroda, wynagrodzenie, zapłata. La fenêtre, okno. La joie, radość. La vie, życie. Le souci, kłopot, strapienie, zmartwienie, ale też nagietek. Le malheur, nieszczęście. I tu widać jest mal, a w drugim przykładzie jest bon i słówko le bonheur, le bonheur znaczy szczęście. La soie, jedwab. Habiller, ubierać. I też będzie forma zwrotna s'habiller, czyli s apostrof i habiller, ubierać się. Le moyen, środek, sposób. Un élève albo une élève, uczeń, uczennica. Le sens, sens, kierunek, ale też zmysł.
I teraz będą podane wszystkie zmysły. La vue, czyli wzrok, widzenie, widok, pogląd. L'ouïe, rodzaj żeński, słuch, ale też takie potoczne jest zawołanie uj, albo też inna pisownia uj, jako takie ej. L'odorat, rodzaj męski, węch, powonienie. Le goût, to już było, czyli smak. Le toucher, dotyk, dotknięcie. La sorte, gatunek, rodzaj, sposób, odmiana. Quelqu'un, ktoś. Avoir tort, mylić się. Rouler, potoczyć, popychać, ale też obtoczyć, na przykład gotując coś, obtaczamy coś. Le feu, ogień, ale też jako światło w aucie, światła na skrzyżowaniu. Éteindre, zgasić, ugasić, wyłączyć. Tromper, oszukać, zwieść, zmylić oraz zdradzić. I też jest forma zwrotna, se tromper, czyli pomylić się. Le lieu, miejsce. La fête, święto. I czasownik fêter, czyli świętować. Le moment, moment, chwila. Le hasard, i tutaj widać przeważnie dawało się L apostrof przed H, ale to kiedy było H nieme. Tutaj jest tak zwane H przydechowe i w słowniku, przynajmniej tym, którym ja mam, występuje właśnie gwiazdka jako właśnie takie przypomnienie albo żeby zwrócić uwagę na to, że to właśnie jest H przydechowe. Czyli będzie le hasard. I H przydechowe się wyróżnia tym, że nie dochodzi do, do tak zwanej elizji, czyli nie można powiedzieć Lazar, albo na przykład jak będzie mon, to nie można mon, nazar i tak dalej. I słówko le hasard znaczy przypadek, los, traf. Le prix, cena. Le côté, bok, strona. Le cas, wypadek, przypadek, sprawa, ale też na przykład prawniczo to jest kwestia, ogólnie też takie słówko z łaciny kazus prawny na przykład. Le voleur, złodziej. La voleuse, złodziejka.
I czasownik voler ma dwa znaczenia tak naprawdę. Latać, fruwać, czyli podobne do siebie, ale też kraść. I jak się nie pomylić? Otóż latać, fruwać to możemy mówić samodzielnie, na przykład, że ptak lata. Ale jeśli już ktoś coś kradnie, to trzeba raczej powiedzieć co. Czyli na przykład złodziej ukradł pieniądze. I będzie wiadomo, że jak powiemy, właśnie użyjemy tego dopełnienia, to raczej się nie ma szans pomylić, że, że użyjemy, że, że złodziej lata. Po prostu zawsze trzeba dopowiedzieć właśnie to słówko, co ukradł. Ensemble, razem. Autant, tyle, tyleż, tak bardzo. Tuer, zabić. S'insurger, powstawać, wywołać powstanie. Stąd pochodzi też słówko insurekcja. Zbuntować się. Approuver, zaaprobować, zatwierdzić, uznać, zgodzić się. La décision, decyzja. Le défaut, brak, niedostatek, wada, skaza oraz defekt. Podobna pisownia. La faute, uchybienie, wina, błąd. Effacer, zmazać, zetrzeć, ścierać, skreślić. Finir, skończyć. La fin, koniec. S'amuser, zabawiać się, bawić się. Ému, taka sama wymowa. Dla rodzaju męskiego poruszony, poruszona, wzruszony, wzruszona. S'étonner, zdziwić się, zdumieć się. Humble, pokorny, skromny, nieśmiały. Content, contente, zadowolony, zadowolona. Tutaj też jest H przydechowe. Honteux, honteuse, wstydliwy, wstydliwa. Tutaj być może pamiętamy to, że czasami jest taka sama pisownia, ale zmieniając tylko rodzajnik albo męski, albo żeński, jest czasami tak, że jest całkiem inny sens. I tak, le page to jest paź, a la page to jest strona. La larme, łza.
Pleurer, płakać. Le village, wioska, miasteczko. La satisfaction, satysfakcja. Le cœur, serce. La franchise, zwolnienie od czegoś, szczerość. La force, siła, moc. L'alcool, rodzaj męski, alkohol. Offrir, ofiarować. La bière, piwo. Le vin, wino. L'espoir, rodzaj męski, nadzieja. Courir, biec. Le corps, ciało. L'œil, a liczba mnoga les yeux, oko, oczy. Traiter, traktować. La peine, kara, cierpienie, troska. Mériter, zasługiwać, zasłużyć. Le salaire, płaca, wynagrodzenie, pensja. La proportion, proporcja. Garder, opiekować się, bronić, pilnować, strzec. Le Seigneur, Pan. I tutaj też podobne znaczenie ma słówko le monsieur, czyli pan. I warto zwrócić uwagę na to, jak się tworzy liczbę mnogą. W pojedynczej liczbie jest widoczny zaimek dzierżawczy mon, który w liczbie mnogiej przechodzi na mes, czyli dosłownie moi panowie. Tak samo jest z panią. La madame, czyli dosłownie moja pani, i to ma w liczbie mnogiej przechodzi w mes, dosłownie moje panie. Le monseigneur, czyli mój pan, tak tłumacząc dosłownie, to jest jako tytuł książąt krwi, czyli wasza wysokość i tak dalej, ale też tak się zwraca do biskupów oraz prałatów. L'honneur, rodzaj męski, honor, godność, dobre imię. Le bout, koniec, skraj, kres. Le but, cel, tarcza, ale też właśnie bramka w meczu oraz właśnie gol. Le champ, pole, rola. I na przykład Le Champ de Mars, pola marsowe. Les Champs-Élysées, pola elizejskie. Le mot, słowo.
S'incliner, pochylić się, schylić głowę. Capable, zdolny, zdatny. I tutaj podobna wymowa. Coupable, winny. Malgré, wbrew, mimo. La chanson, piosenka, ale też jako śpiewka, czyli na przykład y, czcza gadanina. Risquer, ryzykować. Naturel, naturel, naturalny, naturalna. Court, krótki. A jeśli zrobimy jako rzeczownik, le court, kort tenisowy. Le coup, uderzenie, cios, ale też wstrząs. I na przykład le coup d'état to będzie jako wstrząs dla państwa, czyli dosłownie, czyli zamach stanu. La coupe, kielich, puchar, na przykład Puchar Świata, Mundial właśnie jest la Coupe du Monde, czyli właśnie Puchar Świata, Mistrzostwa Świata, ale też jako wyrąb drzewa. La suite, ciąg dalszy, następstwo, ale też orszak, świta. Cracher, pluć, wypluwać, chlapać, kapać i stąd właśnie użyte w poprzedniej części lekcji tout craché, czyli wykapany, na przykład wykapany tata. Seul, seul, sam, sama. Se fâcher, rozgniewać się. Blesser, zranić. Se blesser, zranić się. I tutaj mi parę razy się zdarzyło, że zamiast powiedzieć po angielsku jestem zraniony, powiedziałem I'm blessed. Po prostu myląc się z językiem francuskim. Chciałem powiedzieć, myślałem sobie, że jak powiem I'm blessed, to będzie tak jak je suis blessé, czyli jestem zraniony, a wychodziło śmiesznie, że jestem błogosławiony. Dlatego właśnie, żeby tego uniknąć, to podam wam właśnie słówka właśnie błogosławić. Otóż bénir to jest błogosławić, la bénédiction błogosławieństwo, ale w sensie na przykład błogosławieństwo pokarmów, błogosławieństwo dzieci, czyli przez znak krzyża. Béatification, beatyfikacja, la canonisation, kanonizacja. La béatitude to jest błogosławieństwo, ale nie tak jak tutaj było wcześniej, tylko właśnie jako osiem błogosławieństw.
L'ami i taka sama pisownia, ale z dodanym e, l'ami, czyli przyjaciel, przyjaciółka. I tutaj warto pamiętać o tym, że mówiąc mon ami i pisząc mon ami, znaczy mój przyjaciel. Ale tak samo powiemy mon ami przy przyjaciółce. Po prostu nie powiemy ma ami, żeby się nie kłóciło, że są dwie samogłoski koło siebie. Więc jak spotkamy się z tym, że będzie mon ami i będzie e na końcu, to to nie jest błąd. Po prostu ze względu na wymowę daje się mon, a nie ma. Le copain, kolega. La copine, koleżanka. Le petit ami, czyli dosłownie mały przyjaciel, to jest chłopak. W sensie, że dziewczyna z nim chodzi. I tak właśnie dziewczyna mówi. To jest mój chłopak. La petite amie, dziewczyna, czyli że chłopak z nią chodzi. I teraz kolejny przykład przymiotnika, który ma trzy formy, czyli dwie formy w rodzaju męskim. Fou to jest dla rzeczowników rodzaju męskiego zaczynających się od spółgłoski. Folle dla rzeczowników rodzaju męskiego, które zaczynają się od samogłoski albo h niemego oraz folle dla rodzaju żeńskiego. Proszę przetłumaczyć. Tous les samedis, c'est moi qui cuisine. Tous les samedis, c'est moi qui cuisine. W soboty to ja gotuję. Nous sommes tous devenus les pères. Nous sommes tous devenus les pères. My wszyscy zostaliśmy ojcami. I już na tych dwóch przykładach można jakby uogólnić sobie, kiedy tous wymawia się tu, a kiedy tus. Otóż przed rzeczownikami, które mają jakiś rodzajnik, to będzie jako wszystkie, na przykład wszystkie soboty, czyli tu. I wtedy słówko tu wymawia się jako tu, bez tego s na końcu. A przeważnie kiedy mamy jako podmiot i tak dalej. To będzie znaczyło jako my i to będzie jako wszyscy. Oczywiście też inne wszystkie. Wy wszyscy, oni wszyscy i tak dalej. Albo też na przykład jako rozkaz. Wszyscy wychodźcie. Sortez tous. Też wtedy będzie wymawiane jako tous. Alexandre Dumas a écrit Le Comte de Monte Cristo. Alexandre Dumas a écrit Le Comte de Monte Cristo. Aleksander Dumas napisał powieść Hrabia Monte Cristo. Je pense que le voleur est entré par la fenêtre. Je pense que le voleur est entré par la fenêtre. Myślę, że złodziej wszedł przez okno. Avant le repas, ils ont tous éteint le téléphone. Avant le repas, ils ont tous éteint le téléphone. Przed posiłkiem oni wszyscy, i tu będzie też właśnie jako tous, wyłączyli telefony. Selon tout le monde, l'intuition, c'est le sixième sens. Selon tout le monde, l'intuition, c'est le sixième sens. Według wszystkich intuicja to szósty zmysł. Tous ces élèves avaient eu tort, alors je leur expliquai tout. Tous ces élèves avaient eu tort, alors je leur expliquai tout. Wszyscy ci uczniowie mylili się, więc im wszystko wyjaśniłem. Ce page de la reine a fait une faute sur la première page. Ce page de la reine a fait une faute sur la première page. Ten paź królowej, czyli le page, zrobił jeden błąd na pierwszej stronie, czyli la page. Quand je joue avec lui, il me trompe. Quand je joue avec lui, il me trompe.
Kiedy z nim gram, oszukuje mnie. Il faisait chaud, alors j'ai ouvert toutes les fenêtres. Il faisait chaud, alors j'ai ouvert toutes les fenêtres. Było gorąco, więc otworzyłem wszystkie okna. Léonard de Vinci a peint la Joconde, une femme avec un sourire mystérieux. Léonard de Vinci a peint la Joconde, une femme avec un sourire mystérieux. Leonardo da Vinci narysował Monalizę, po francusku nazywaną La Joconde, kobietę z tajemniczym uśmiechem. Où es-tu? Je ne sais pas, je me suis perdu. Où es-tu? Je ne sais pas, je me suis perdu. Gdzie jesteś? Nie wiem, zgubiłem się. To tyle w tej lekcji, a w następnej będzie le conditionnel présent oraz nowe słówka. Do zobaczenia. Au revoir.